dwadzieścia przyjechało, dwadzieścia musi wrócić.
dwadzieścia przyjechało, dwadzieścia musi wrócić. O, epicki trailer.
Akcja!
Bo tutaj mówią, że jak się, jak się odzywam, to się nie skupiam na pracy.
Nie, nie, nie pozwalam.
O co tutaj chodzi?
Nie będę ci opowiadał. Bo się muszę skupić na pracy, a nie będę nic opowiadał.
Jogi kontra Bubu. Który to Jogi?
Zbyszek, czy przeprowadziłeś już analizę biegową dzisiejszego treningu? Masz prędkości?
A już naliczyłem. Raz, uwaga! Uwaga, uwaga, uwaga!
Kto jest najlepszym piłkarzem w drużynie? Sebastian.
To był trudniejszy mecz niż z Wiktorią Berlin?
A, mi się wydaje, że tak. Ten mecz był wymagany. Ten. Jeszcze raz, dobry.
O!
Powiedz mi pytanie, niech to sobie powiem. Daliśmy radę i zwycięż... Kur... Nie, ja nie mogę gadać.
Jetzt wir, wir gegen...
Ja, gut. Und wir haben, wo ist YouTube?
Tutaj musisz sobie w Safari wskoczyć.
Ja, ja, genau. Und
Tylko tam zamknij te.
No już mi wszystko chcą odebrać.
Będziemy wyjeżdżać z Turcji bez przegry.
Aktualnie są jakieś czasami problemy, jakieś sprzęcik ginie, ale wszystko się odnajduje, także jest git.
Chłopcy radarowcy.
Brawo. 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 Brawo.
Widzisz, jakbyś stał, to już byś miał.
Ale ja bym Kierusia, ja bym Kierusia widział tam gdzieś za krzakiem schowany taki paparazzi, nie? W kiblu, nie? Tak, tak.
Pokrywka się otwiera i wyskakuje. Kuba, wyjdź z kadru.
Kuba nawet też siebie ustawiają.
Kuba, zejdź, zejdź z kozetki, wyjdź z kadru.
Kuba.
Można sobie nóżką, nóżką sobie można tupać, rączką.
Tak, nóżką.
Czasami tańczy i naprawdę mógłby być w Tańcu z Gwiazdami. Mam nadzie- wydaje mi się, że wygrałby to.
Nie wiem, jak mamy szansę wygrać, skoro mamy jednego ślepego w drużynie.
Czy on może grać, jak on ma w pasie sto dwadzieścia?
Ajmo, Dragane! Igraj, Dragane! Idi do devet.
Denis i Bartek.